Dzień dobry, nazywam się Monika Richardson, a moją gościnią dzisiaj jest Milena Niewęgłowska, Bold Wings, kursy angielskiego dla dorosłych.
Witam Cię, Moniko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Są to, dodałabym, autorskie kursy języka angielskiego, które zostały stworzone bezpośrednio przeze mnie i gwarantuję Wam efektywność tych kursów.
Mhm. No to chętnie o tym posłucham, a to jest The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.
Nauczanie języków obcych to w ogóle nie jest prosta ścieżka zawodowa i chyba to nie jest takie oczywiste dla żadnej młodej osoby, że tym nauczaniem powinna się właśnie zająć. Jak to było w Twoim przypadku? Kiedy poczułaś, że to jest Twoja misja?
Mhm, to jest bardzo dobre pytanie, dziękuję Ci za nie. Um, otóż u mnie wyglądało to w ten sposób, że ja tak naprawdę całą swoją drogę mogę określić e, takim jednym zdaniem, że to jest droga od lektora do lady boss. Ja zawsze się śmieję, że to w ten sposób wyglądało, dlatego że ja już na studiach zaczęłam pracę jako lektorka e, i pracowałam z przeróżnymi grupami wiekowymi.
Mhm. Mhm.
Były to dwu- i trzylatki, ale też byli to prezesi dużych korporacji. Więc to był taki język, e, nauczanie języka i na dywanie z misiami, ale też i taki business talk.
Na, na dywanie, ale też i na biurku, <laughs> przy biurku i z szefem.
Tak jest, oczywiście.
Um, robiłaś to wtedy, rozumiem, po prostu czysto zarobkowo, tak? Żeby się utrzymać na studiach, żeby e, gdzieś tam wspomóc siebie i móc utrzymywać się z czegoś, co lubisz, co umiesz robić.
Dokładnie tak.
No dobrze, ale to od tego momentu do tego Lady Boss jeszcze parę etapów musiało przeminąć.
Minęły dwie dekady, Moniko.
Mhm.
Tak, więc ja na początku poczułam taką dużą też misyjność tego, co robię, dlatego że oczywiście, prawda, jako studentka szukałam sobie jakiegoś takiego zajęcia, które również ten budżet mój by wspomogło, ale ja jestem też taką osobą, która szybko mm, przestaje robić rzeczy, które sprawiają mi fun. Więc w momencie, kiedy ja zaczęłam coś robić, ale nie do końca czułam, że to jest moje, to ja rezygnowałam i szukałam czegoś innego.
Okej.
A z tym nauczaniem od samego początku było tak, że ja czułam, że to mnie po prostu woła. Ja czułam, że jestem w tym dobra, czułam, że daję ludziom wartość, ale też czułam olbrzymią satysfakcję i spełnienie właśnie przez te nauczanie.
Mhm. Mhm. Ale żebym dobrze zrozumiała, ty lubisz robić w życiu coś, co ci sprawia przyjemność, czy uważasz, że to jest podejrzane, jak ci coś sprawia przyjemność?
Mnóstwo osób tak uważa, natomiast ja uważam, że jeśli robisz coś w życiu, coś, co cię kompletnie nie kręci i coś, co cię przepala, szukaj swojej drogi gdzie indziej.
Mhm. Mhm.
Mhm. Ja jestem tą szczęściarą, że miałam taką możliwość też spróbowania swoich sił um, w przeróżnych miejscach, jako ten lektor, jako lektorka i dzięki temu zdałam sobie sprawę, że to jest rzeczywiście takie bardzo moje.
Mhm. A gdzie na przykład uczyłaś? Gdzie byłaś lektorką?
Ja jako studentka studiowałam tutaj w Warszawie, więc miałam możliwość tutaj pracy w przeróżnych szkołach językowych w Warszawie, ale też w różnych właśnie miejscach, tak jak wspomniałam, w dużych korporacjach.
Mhm. Mhm.
Pracowałam z prezesami, pracowałam też z, z kadrą, zarządczą w różnych, w przeróżnych branżach, od branży farmaceutycznej po branżę meblarską.
W różnych branżach, rozumiem. Mhm. Mhm.
Więc tak naprawdę tutaj tą całą paletę umiejętności, którą zdobyłam, no to właśnie dzięki, dzięki temu, że, że miałam taką możliwość, tak, że dostrzeżono ten mój talent, że zaufano mi jako młodej osobie, bo umówmy się, tutaj szukają, prawda, profesjonalistów, a taka osoba młoda, bez doświadczenia, która ma wejść i poprowadzić takie zajęcia,
Mhm. Generalnie na początek nie budzi zaufania, tak?
tak myślę, tak myślę, tak myślę.
Musi udowodnić, co umie. Mhm.
Więc tutaj e, jestem przekonana, że właśnie takim swoim zaangażowaniem, ale też dużą wiedzą.
Mhm.
E, jakkolwiek skromnie to nie brzmi, e, to wydaje mi się, że to były takie elementy, które były decydujące.
Mhm. Ja uważam, że skromność jest przereklamowana i że, że należałoby w ogóle dać sobie z nią spokój, szczególnie jeśli mówimy o, o nas samych, tak?
Tak jest.
O naszej własnej drodze. Mnie, powiem Ci szczerze, bo też nie ukrywam, nauczanie języków obcych jest mi bliskie, sama mam szkołę językową tutaj w Warszawie, ale Ty wiedząc pewnie i czując, jak duża jest konkurencja tu na rynku warszawskim, postanowiłaś znaleźć niszę.
Mhm.
I to niszę zarówno jeśli chodzi o rodzaj kursów, za chwilę porozmawiamy o tych kursach dla dorosłych, jak i o miejsce, gdzie te kursy się odbywają, Twoja rodzinna Ostrów Mazowiecka.
Mhm.
Co to za miejsce, powiedz?
Zgadza się.
Mhm.
Bardzo Ci na początku chciałam podziękować, że nazwę miejscowości e, odmieniłaś prawidłowo, dlatego że jest to jedyna, jak nie jedna z niewielu e, takich żeńsko-osobowych nazw w całej Polsce, Ostrów Mazowiecka.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, ja wróciłam do swojego e, miejsca urodzenia, wychowania, tak naprawdę do swojego domu.
Domu po prostu.
I w momencie, kiedy przeniosłam się z Warszawy, e, z takich względów czysto rodzinnych, po prostu byłam w drugiej ciąży, spodziewałam się drugiego dziecka, a moja mama była akurat na takim etapie przejścia na emeryturę. Więc ja stwierdziłam, że całe swoje życie rodzinne i zawodowe chcę przenieść właśnie do Ostrowi Mazowieckiej.
I można powiedzieć, że to był strzał w dziesiątkę.
Tak myślę, tak myślę.
Mhm.
To była fantastyczna decyzja, nie zmieniłabym tego absolutnie. Moja szkoła stacjonarna rozwija się naprawdę fenomenalnie, a ja też znalazłam przestrzeń na stworzenie czegoś, czym chcę się dzielić ze światem.
Mhm. W którym roku otworzyłaś szkołę?
Otworzyłam szkołę w dwa tysiące osiemnastym roku.
Czyli jeszcze przed pandemią.
Przed pandemią, tak.
I przetrwaliście pandemię śpiewająco.
I wyszliśmy z niej silniejsi.
Mhm. A teraz te kursy językowe dla dorosłych. Powiedz o idei.
Tak jest. Mhm. Ja zawsze um, pracowałam w taki sposób, że um, chciałam e, swojej kadrze, swoim pracownikom, swoim lektorom zawsze wyjść naprzeciw.
Mhm.
Więc zawsze ten czas był w pierwszej kolejności właśnie dla nich. Natomiast przyszedł taki moment, że ja miałam już tak fajnie tą szkołę stacjonarną poukładaną, że stwierdziłam: Milena, Czy to jest jeszcze coś, co daje ci taką satysfakcję, czy chcesz znaleźć coś takiego, co znowu sprawi, że poczujesz te motyle w brzuchu? No i właśnie przyszedł taki moment, że ja stwierdziłam, że mm, chcę dać coś szerszemu odbiorcy, szerszemu gronu odbiorców, nie tylko moim, e, prawda, kursantom stacjonarnie, ale osobom w całej Polsce.
Mhm. Mhm.
I stwierdziłam, że to moje dwudziestoletnie doświadczenie w pracy, em, głównie z osobami dorosłymi, ma taką fajną możliwość przełożenia się właśnie na to, żeby, żeby pomóc, tak, żeby pomóc, żeby otworzyć tych dorosłych kursantów, którzy bardzo często, jak wchodzą na pierwsze zajęcia, nie wiem, czy ty, jak masz tą swoją szkołę, czy masz podobne doświadczenia i podobne spostrzeżenia, mhm.
Te kursy oferować. Mhm. Mhm. Mhm.
ale dzieci wbiegają do nas do sal. One są rozpromienione, są chętne, są otwarte.
Mhm.
Natomiast osoby dorosłe, które wchodzą, cała mowa ich ciała wskazuje na to, że oni się bardzo krępują, jest im ciężko, bardzo się wstydzą, prawda?
Mhm. Wstydzą się, że nie mówią w języku tak. angielskim, bo dzisiaj rzeczywistość nie tylko w Polsce jest taka, że ten angielski jest naturalną umiejętnością, którą powinien mieć każdy z nas, tak jak obsługiwanie telefonu i prawo jazdy, prawda?
Tak. Oczywiście. Zgadza się. Zgadza się.
Tymczasem tak nie jest. Tak nie jest i nie jest tak z bardzo różnych przyczyn i nie, najczęściej wcale nie chodzi o lenistwo tej osoby, czy o to, że się nie przykładała w szkole.
Niestety. Mhm.
Tak. Nie będziemy tu mówić o przyczynach, bo to nie ma znaczenia. Natomiast rzeczywiście jest wciąż wśród nas wiele dorosłych osób aktywnych zawodowo, które z tym angielskim mają bardzo niewiele wspólnego.
Mhm. To prawda.
Jakie napotykasz przy tego typu kursach dla dorosłych wyzwania i jaką masz satysfakcję z tych kursów?
Mhm. E, pierwszym takim wyzwaniem, o którym wspomniałam, to jest to nastawienie dorosłego kursanta.
Mhm.
Czyli bardzo często te dorosłe osoby wchodzą do sali zajęć, ale z takim zblokowane, tak, że towarzyszą im jakieś takie bardzo ciężkie doświadczenia, prawdopodobnie z wcześniejszych etapów edukacyjnych.
Zblokowane. Mhm.
Kiedy to była, prawda, ławka, był nauczyciel, którego trzeba było słuchać, notować, tego angielskiego prawdopodobnie było tam bardzo mało.
Mhm.
To uczyło się angielskiego tak naprawdę po polsku w większości. A tu nagle wchodzą, a my pracujemy metodą immersji, czyli my zanurzamy od pierwszego kroku tego dorosłego kursanta.
Mhm.
Nieważne, czy to jest kursant, który jest na poziomie początkującym, czy ktoś na poziomie zaawansowanym, my na dzień dobry witamy go już tym językiem angielskim.
Mhm.
I na początku, i ja to zawsze powtarzam, jest taki olbrzymi szok.
Mhm.
Po co ja tu przyszedłem? Po co ja tu przyszłam?
Ja na pewno nie dam rady, prawda?
Hmm, absolutnie, tak, ja sobie nie poradzę.
Mhm. Mhm.
To chyba nie jest mój poziom. To był duży błąd.
Mhm.
Natomiast ja zawsze tłumaczę, że ten pierwszy szok To jest coś, co zdarza się prawie każdemu, jak nie każdemu.
Mhm.
I trzeba absolutnie na płeć kompletnie.
Bez względu na wiek, na branżę, prawda? Mhm.
Chociaż tutaj, jeśli chodzi o tę płeć, to jest rzeczywiście tak, że kobiety stawiają sobie tą poprzeczkę bardzo wysoko.
Mhm. Mhm. Mhm.
I albo musi być perfekcyjnie, albo nic, albo w ogóle ja się nie wypowiem. Mężczyznom jest łatwiej.
Tak, mam takie samo doświadczenie, ale z drugiej strony też wydaje mi się, że my kobiety jesteśmy jednak bardziej zmotywowane i odważne.
Tak jest. Mhm.
I nawet jak mamy ten perfekcjonizm z-, gdzieś tam zakodowany w genach, czy też poprzez proces wychowania, to szybciej przyjdziemy do szkoły i przyznamy się, tak, nie umiem, nie mówię po angielsku, proszę naucz mnie, niż mężczyźni, którzy są potrójnie zblokowani do tego stopnia, że w ogóle nie przychodzą.
Mhm. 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 Tak.
Czyli pewnie większość dziewczyn u Ciebie jest.
To znaczy, robiliśmy takie statystyki w tym roku i rzeczywiście osiemdziesiąt procent klientów naszych kursów w całej Polsce, bo Bold Wings jest licencją ogólnopolską, osiemdziesiąt procent stanowią kobiety, dwadzieścia procent to mężczyźni.
No. Mhm. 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 No dobrze, to zachęcamy panów.
Jak najbardziej. <laughs>
<laughs> Nigdy nie jest za późno. A teraz porozmawiajmy o tej licencji. Na czym to polega? Mhm.
E, licencja Bold Wings to jest coś, co od samego początku to absolutnie nie było żadnym planem biznesowym i ja to często podkreślam.
Mhm.
To była licencja, znaczy to nie była licencja, to były kursy, które ja te dwadzieścia lat swojego doświadczenia przelałam na papier.
Mhm.
Nadałam temu oczywiście odpowiednią sekwencyjność, zgodną metodycznie, więc merytorycznie było to super zaopiekowane i zaczęłam wprowadzać to u siebie w swojej stacjonarnej szkole. Natomiast ze swoimi, ja zawsze to nazywam przyjaciółkami biznesowymi, gdzieś w kuluarach, na jakichś konferencjach, ja mówiłam o tym z taką pasją, z takim zaangażowaniem, że często słyszałam od nich: Milena, wyjmij to spod, to spod tej pierzyny i daj to światu, pokaż to ludziom.
Mhm.
I ja wtedy poczułam, że okej, to jest rzeczywiście coś, co realnie będzie miało wpływ na życie ludzi. I stwierdziłam, że tą swoją taką, może nie wiem, chęć niepokazywania tego światu, może trochę jakiś taki strach rzeczywiście i brak odwagi w tamtym momencie spowodował, że nie chciałam, prawda, tego pokazywać, ale stwierdziłam, że nie, no nie, nie może tak być.
Mhm. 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 Czyli w tym przypadku to Ty jesteś licencjodawcą, ale jednocześnie nie jesteś wielką entuzjastką kursów online.
Chcę, żeby to poszło. Zgadza się. Nie jestem.
Dlaczego?
Dlaczego? No właśnie, wynika to z dwóch powodów. Pierwsza przyczyna jest taka czysto prozaiczna. Mianowicie my udzielamy licencji obszarowej naszym partnerom. I w momencie, kiedy kursy miałyby być prowadzone online, ja nie mam pewności, czy nasz licencjobiorca z Gdańska nie będzie uczył kogoś, kto ma naszą licencję w Krakowie. Prawda? To jest jedna rzecz.
Czyli taka techniczna przyczyna, powiedziałybyśmy.
Dokładnie, tak, techniczna.
A druga?
A druga przyczyna wynika z tego, że ja W trakcie pandemii, ponieważ sama bardzo dużo kursów prowadziłam online'owo, sama widziałam dużą różnicę.
Mhm.
To znaczy nie, nie jestem w stanie stwierdzić, czy to jest lepsze, czy to jest gorsze.
Mhm.
Absolutnie nie.
Nie wykluczasz tego, ale po prostu to nie jest coś, co jest zawarte w tej licencji.
Tak jest.
Nauczania online nie ma.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Natomiast każdy może przyjść do Ciebie po tę licencję? Czy to musi być szkoła, czy jest jakaś minimum liczba zatrudnionych osób, czy są jakieś...
Nie.
Nie. Mhm.
Nie, nie, nie. Jeśli ktoś ma szkołę językową w Polsce, to zapraszam serdecznie do kontaktu z nami.
Mhm. Mhm.
E, można się kontaktować i my tak naprawdę jesteśmy bardzo elastyczni. Jeśli są to osoby, które mają duże szkoły, super, w porządku.
Mhm.
Ten segment pomożemy Wam wzbogacić albo damy taki nowy e, wymiar tego segmentu. Natomiast jeśli ktoś jest szkołą, która dopiero powstaje, nie ma doświadczenia, to my również dajemy całe know-how.
Mhm. Ile trwa kurs?
E, kurs jako taki jest skonstruowany idealnie pod potrzeby szkoły językowej, która trwa zazwyczaj od września do czerwca.
Mhm. Mhm.
Więc jeden poziom jest realizowany w ciągu jednego roku, natomiast tych poziomów w tym momencie mamy siedem.
Okej. I czy to jest kurs grupowy typowo, czy raczej indywidualny?
Zachęcamy do tego, żeby były to kursy grupowe, dlatego że jednak praktyka pokazuje, że one są zdecydowanie dużo bardziej efektywne.
Mhm. Jedyna, y, że tak powiem, sm-, smutna konkluzja naszej rozmowy jest taka, że wynika z tego, że jeżeli ktoś jest poziom zero, to będzie się tego angielskiego uczył siedem lat.
To też musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czego my chcemy, prawda?
Mhm.
Czy chcemy języka?
No właśnie. Mówić na poziomie C dwa, jak native.
Oczywiście, jak najbardziej.
Mhm.
Natomiast jeśli ktoś potrzebuje języka takiego komunikatywnego, prawda, Taki, takiego języka, który będzie potrzebny tej osobie na co dzień, w porządku, tak?
Mhm.
My też zapraszamy na te kursy, ale jeśli ktoś ma ambitny plan perfekcyjnej komunikacji z doskonałym e, oksfordzkim akcentem, e, prawda, no to wtedy zapraszamy na nasze kursy, które trwają troszeczkę dłużej.
Mhm. Mhm. Tak czy owak, <laughs> tylko po Bold Wings do Mileny Niewęgłowskiej. E, jak można się z Tobą skontaktować?
Zapraszam wszystkich na nasz fanpage na Facebooku. Znajdziecie nas wpisując Bold Wings, kursy języka angielskiego dla, oso- dla osób dorosłych. Znajdziecie nas również w internecie. Strona internetowa to jest w w w kropka bold wings kropka p l, ale również możecie znaleźć mnie w mediach społecznościowych i ja jeszcze na tym etapie jestem osobą odpowiedzialną za kontakt z Wami, licencjobiorcami i pokieruję Was w odpowiednie miejsce.
To powiedziała Milena Niewęgłowska i tak występujesz w mediach społecznościowych, prawda? Milena Niewęgłowska.
Zgadza się. Milena Niewęgłowska.
A ja nazywam się Monika Richardson. To jest The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.